Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku staniemy się niewidzialni i będziemy łapać przestępców. Tak, będziemy dzisiaj łapać przestępców, drodzy widzowie. I także chcecie być niewidzialni, pamiętajcie o łapeczce w górze, dzwoneczku i subskrypcji. Pamiętajcie, żeby te rzeczy wykonać, to będziecie najlepsi, więc szybko zostawiacie łapeczkę, subskrypcję i lajkacza, a my lecimy z odcineczkiem i dzisiaj stajemy się niewidzialni. Będziemy łapać jako niewidzialne wszystkie. Lecimy, pokażę wam teraz, jak się stać niewidzialnym, a w czasie, gdy my lecimy, pokażę wam, jak się robi się niewidzialnym, bo w sumie ostatnio pobawiłem się tym trochę i dużo osób się pytało: Mendi, jak ty to zrobiłeś, że jesteś niewidzialny? Już wam pokazuję, jak ja zrobiłem, że jestem niewidzialny. I w sumie dużo osób właśnie się zastanawiało, o co z tym chodzi, czemu tak jest. No to już wam pokazuję. Mam nadzieję, że to wam się spodoba i będziecie też tego korzystać, tylko nie za dużo, nie za dużo, bo to będzie złe, jeżeli będziecie korzystać. Ale już wam pokazuję, co trzeba dokładnie zrobić. Musicie mieć broń. Jako policjant broń macie. Jeżeli jesteście prisonerem, kryminalistą, musicie sobie broń niestety zdobyć. Respicie sobie autko lub lecicie po autko, tu jest blisko, po dirtbike'a. Spełnicie sobie tutaj dirtbike'a. Ja sobie go przerobię i go zostawiacie. Wchodzicie sobie do Monster Trucka i jako pasażer. Pamiętajcie, że jest obowiązkowo wejść jako pasażer do Monster Trucka. To jest bardzo ważne. W tym czasie wy zostawicie subka i lajka, a ja wam pokazuję, jak być niewidzialnym. Wchodzicie sobie do Monster Trucka i naciskacie teraz E i jedynkę jednocześnie i wasza postać jest zakrzywiona, taka krzywa. Jeżeli wasza postać jest wasza taka krzywa, waszym zadaniem teraz jest podejść do motorku. Widzicie? Enter driver jest teraz na pasażera, a wy musicie wejść na pasażera. Naciskacie E, chowacie broń, stajecie się niewidzialni. I wtedy możecie wziąć kajdanki. I idziemy teraz trollować ludzi niewidzialnym Mendi. Jeżeli nie wiecie jak, to możecie sobie powtórzyć, także robić sobie to, także ten bug zostanie za tydzień usunięty. I od razu informacja, nie ma update'u w tą niedzielę, update został przełożony, ponieważ za dużo nowości wchodzi w update'cie i nie zdążą się wyrobić. I nie zdążyli się wyrobić, więc przepraszają i update będzie w kolejną niedzielę. Ale na pewno już raczej 100% w następną, więc nowe bronie, nowe auto, wszystko zobaczymy w następną niedzielę. Ja też sobie od razu pozbierałem prawie 900 tysięcy. Mam nadzieję, że widziałem widzowie, mam nadzieję, że będą zaraz bijać wszyscy mi do policjantów. Szukamy jakiś... Szukamy... Tam są. Szukamy kryminalistów i lecimy po nich. Nie!
Nie, zostaw mnie, dobra. Cicho. Jak coś, nic nie widziałeś. <laughs> Nic nie widział, nic nie słyszał. <laughs> Jak coś, to spokojnie, to robię to. Mam nadzieję, że ci ludzie się nie obrażą, że robię to po niewidzialnemu. Dobra. I pamiętajcie, nie wchodźcie do samochodu, bo wtedy ta zdolność zniknie, tylko na motorach możecie jeździć. Niewidzialny motor jedzie po kryminalistę. O tak. <laughs> Będę zły. Normalnie będę diabełem, normalnie. Stąd wyjedzie, jak gdyby nigdy nic, a ja haps i mam go. Nie wyjedzie. Chyba za długo będzie się tam przeglądał, to nie ma sensu. Za pasażera. Nie ma sensu. Tu ktoś Szybko! Dobra. Mam cię! <laughs> Niewidzialny policjant znowu w akcji! Dobra, w ogóle ciekawe, czy coś ludzie piszą. Dobra. Nie się niektórzy, jestem niewidzialny, ale ten się nadal przerabia, to nie ma sensu na niego czekać. Gdzie są jeszcze ludzie? Jest tyle kryminalistów. Znaleźć. Może ktoś jest z muzeum. Tak, możliwe, że ktoś jest z muzeum. Okej, a ja niewidzialny. Podjadę sobie na niewidzialnym motorku do muzeum. Lecimy. Jazda. W górę. Wyżej. Tak? Nie, nie ma tu nikogo. O nie. I po ciemku jeszcze. To będzie idealny czas dla... Nie, ktoś tu jest chyba, albo... Nie wiem, po prostu wszystko volt. Dobra, trudno. Okej, lecimy sobie. Gdzie ten policjant, niewidzialny policjant przejmuje miasto? Cały czas krążę tutaj, bo tu powinno się zebrać najwięcej osób. Ale widzę, że przez tą mapę powiększoną ciężko kogokolwiek znaleźć. Bo teraz nie wiadomo, gdzie oni są. Oni pewnie coś rabują. Sam się zastanawiam, gdzie oni mogą być. Okej. Jest, mam. Wow! No nie. Cześć. Nie, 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 on mnie widzi. Jak on mnie widzi? Nie wolno mi tu. Chodź tu. Chodź tu natychmiast, kolego. Chodź tu mi tu. No właśnie. No. <laughs> Złapany. Niewidzialny policjant znowu w akcji. Niewidzialność? No gdzie? On mnie nie widzi.
Dobra, mamy go i kolejny. Dobra, trzy osoby złapane. Kolejne osoby. A. Dobra, złapane. A nie, nie! <laughs> Dobra, mamy. Wow. Oni tam jeszcze są. Podjeżdżam. Moim motorem, mój motor. Jestem na Jazda. Nie, ło, kurczę, ale to byłby trik, jakbym go złapał. Chodź tu. Chodź tu, ściga cię niewidzialny motor, zatrzymaj się, ijo, ijo. <laughs> Nie no, chodź, chodź tu, zatrzymaj się. Zobacz, niewidzialny motor. Co? Nie złapałem go. O nie. Dobra, to jest teraz czas na mnie. To co, że jestem wolniejszy. To co, że ja nie umiem tak przyspieszać jak oni. Ja to zrobię. Tak jest. No i mamy go. No i to jest... O to chodzi w tym. O to w tym chodzi. Trzeba łapać przestępców. I w ogóle teraz ile złapaliśmy. To końcówka była... A, policja. Chciałem tutaj zakręcać. A, mamy ich. Mamy tych gagatków. Nawet nie będą wiedzieli, że policjant wchodzi do środka. Jestem peleryna niewidka jak w Harrym Potterze. Nie mogę. I czemu zblokowali? Chodź tu. Bieram to. Lecimy. Wow, mamy go! O, ale normalnie te triki to są konkretne. Przepraszam, że może kasy nie odniosłeś, ale jeżeli odniosłeś, to tak jest. Ciekawe, czy coś o mnie piszą. Chyba nie są zadowoleni z tego, że jestem niewidzialny i łapię. Chodź tu, cześć kolego. Wow, jak to zrobiłem? Ten jak to mi stoi na dwóch. Dobra. Ja nie chcę jako pasażer, chcę jako kierowca, niewidzialny kierowca motoru. Nikt nie wie, kto to jest. No nie, znowu! I cofa do tyłu przez te lagi jailbreaka. O nie. Nie wywalił się!
Nie, kurczę. To jest to dobre, że ja wysiadam szybciutko przed nim. To jest to, to jest to. Tu robię teraz to. Robię teraz. Robię go teraz. Robię go teraz. Teraz, tak, to jest to. Albo tu, lecę tu. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Nie wierzę, że go nie zaatakowałem. Co? Dobra. Do tego, do tego, do tego. Szybko, zanim on wejdzie do bazy. On mnie nie widzi, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi. Co za wariat. Idziemy do bazy. Mnie nie widzi. Nie zniszczą mnie tu, bo mnie nie widzą. Otwieramy to. Są w sekretnej bazie. Jest trochę osób. Mamy się tutaj. Ścianą. Nie będą wiedzieli, że tu jestem. Tu. Tu. I tu, i tu będziemy mieli ciach! Nie, mamy ich, mamy ich, proszę. Dobra, mamy go! Jest, idealnie. Zrobiliśmy to. Gdzie są jeszcze jacyś ludzie? Mamy kolejnego. Chodź tu, chodź tu, kolego. O nie, tak to nie będzie. To jest ten, ja go muszę złapać jeszcze. Piszcie, czy go złapię w komentarzu, czy go nie złapię. Dobra, jazda. Mam motorek. Na niewidzialnym motorku siedzi niewidzialny Mendi. Ma tylko za tutaj ten. Zobaczcie, w ogóle najgorsze jest to, że wszyscy zobaczyli, że jestem w policji, to wszyscy chodzi do policji, zostało tylko 4 kryminalistów, więc no zabawa odbywa się tylko z kryminalistami, bo większość, nie wiem czemu, po prostu idzie do policji, jak widzą, że ja jestem. To zła praktyka, lepiej być w drugiej stronie. Nie. Jeżeli jestem policjantem, to lepiej być kryminalistą. Wtedy można brać udział w zabawie. Nie! Dobra, nie, wariat! To nie daje w ogóle nic. Wariat, chodź tu. Ja ci pokażę, co to jest przyspieszacz. <laughs> Nie, to chyba nie działa. Ja bym chciał. I zniknął. Przepieczone. No trudno, to dobra, drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. To byłem ja, niewidzialny Mendi, jestem tutaj na cały czas. O, mogę sobie rozłożyć na przykład kolczatkę. To jestem. <laughs> To ja byłem tutaj, jestem z kolczatką w ręce. Więc dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.